No siemaneczko wszystkim. Zapewne pamiętacie, jakiś czas temu zapytałem Was, czy przesadzić kolokazję Thailand Giant. Ona już troszkę mi wyrosła z tej doniczki. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają w tej chwili te od spodu korzenie. No jak widzicie, ucieka już z tej doniczki, jest zdecydowanie e, dla niej za mała. Więc postanowiłem ją dzisiaj przesadzić, tym bardziej, że zobaczcie, jakie piękne liście już wypuściła. Cztery takie wielkie sztuki. Ten jest w trakcie jeszcze rozwijania się. Myślę, że to przesadzenie mu nie zaszkodzi. Doniczkę, jaką przygotowałem, to jest zwykła taka produkcyjna. Jak widzicie, no jest sporo większa. Także w tą doniczkę ją przesadzimy. Ale w pierwszej kolejności wyciągniemy ją i zobaczymy, co tam się dzieje w tym systemie korzeniowym. Jak to wygląda. Jak widzicie, ziemia jest bardzo przepuszczalna, niemalże sucha. O, i zobaczcie, ile ta roślinka naprodukowała korzeni. Także już czas najwyższy był, żeby ją przesadzić. Nie będę tutaj za bardzo jej niszczył tej bryły korzeniowej. Trochę tą ziemię po prostu z góry e, zabiorę, tą starą. Odsuniemy ją i zaraz nasypię świeżej ziemi. Oczywiście jest to zwykła ziemia uniwersalna z dodatkiem troszkę kompostu i z dodatkiem perlitu. Jak widzicie, perlit daję wszędzie, no po to, żeby ta e, ziemia była bardziej przepuszczalna i żeby e, no łatwiej ten nadmiar wody e, z tych roślin nam uciekał. No dobra, jak widzicie, ziemię już nasypałem, chyba troszkę nawet za dużo, muszę troszkę wybrać. Chcę ją trochę głębiej posadzić, ponieważ tutaj ona mi się tak średnio trzyma. Także troszkę wybierzemy. No. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. O, myślę, że tak teraz będzie ok. Gdzieś do tego miejsca ją zasypię świeżą ziemią.
I pójdzie z powrotem w domu na okno. Ponieważ no widzę, że bardzo dobrze jej służy ta temperatura, to około dwudziestu jeden stopni, bo ładnie przyrasta. Nie potrzebuje jakiegoś specjalnego doświetlania, z tego co widzę. Żadnych problemów z rozwijaniem liści nie ma. Więc wróci z powrotem na okno ze świeżą ziemią, także myślę, że sobie spokojnie będzie dalej przyrastać, a latem trafi do gruntu. No, także jak widzicie, roślinka już sadzona. Troszkę ją zaraz podleję. Bryły korzeniowej nie, nie psułem, no żeby jej też nie uszkodzić. Tutaj wiecie, jest okres zimowy. Nie chcę, żeby e, roślina była narażona na nie wiadomo jaki duży stres. Także jak będę ją hmm, przesadzał na lato już do gruntu, także może, może znajdziemy tam jakieś bulwki albo babyki. Nie wiem, czy ta kolokazja właśnie Thailand Giant, czy ona, e, jak ona się rozmnaża, ale chyba, chyba z tego miejsca tutaj po prostu produkuje odrosty. I to by było na tyle na temat kolokazji Thailand Giant. I teraz jeszcze chciałem Wam pokazać mój ostatni zakup, który sobie pozwoliłem kupić w sklepie. No już jakieś dwa trzy tygodnie jest u mnie. No i zobaczcie, co się dzieje z doniczką. Jak widzimy takie deformacje na doniczce, no to świadczy to o tym, że po prostu roślina już się nie mieści w tej doniczce i korzenie tak napierają na doniczkę, że ona po prostu się deformuje. Od spodu nie widać jakichś wielkich korzeni, także zaraz wyjmiemy tą roślinkę. Ta roślinka to oczywiście Zamiokulkas, na pewno wielu z Was poznało. Kurczę, ciekawe, czy ja ją w ogóle wyjmę. Powiem Wam, że tu jest naprawdę hardcore, tak twarde są te korzenie. Próbowałem tutaj ciągnąć, ale u kurczę, grubsza sprawa to będzie. Chyba się zakończy cięciem doniczki. O, powiem Wam, że naprawdę jest moc. No nie mogę wyciąć. Nie mogę je wyciągnąć. No dobra, no. Nie mamy wyjścia. Robimy operację.
Robimy operację rozcięcia doniczki. Też nie chcę tutaj korzeni pouszkadzać. Może to zrobimy nożem takim do tapet. On jest dosyć ostry, więc powinien mi tutaj poprzez nacięcie, o zobaczcie. Ha! Masakra, jak to miało wyjść. Udało mi się tak naciąć, że nie popsułem tych korzeni. No, musimy tu jeszcze dalej rozciąć. No, powiem wam, że dawno tak nie wydobywałem rośliny w ten sposób z doniczki. No ja po prostu kupiłem ją. Miałem od razu przesadzić, wiecie jak to jest. Czasu nie zawsze jest tak dużo, żeby od razu coś zrobić. I człowiek później musi się męczyć. No i udało się. O, powiem wam, że gruba sprawa tutaj jest. Zobaczcie, to są praktycznie same korzenie. Zamiokulkasa wcześniej nie miałem. Zobaczcie, jakie ma fajne bulwy tutaj. Tutaj jest kolejna. To są chyba bulwy, z których wyrastają liście. Hmm, bardzo ciekawie wygląda. O, tu będziemy może coś widzieć, bo tu jest taka bulwa. Chociaż nie wiem, czy mi się uda na tyle to obskubać, żeby, żeby wam pokazać. Hmm. Bardzo ciekawa swoją drogą roślina, wam powiem. O, no chyba właśnie tak to wygląda. O, tutaj jest fajne takie miejsce, gdzie będzie widać, skąd roślina właśnie z tej bulwki wypuszcza mm, tutaj w tym miejscu nowy liść, ta roślinka. No i jak widzicie, tutaj mamy taki, taki mały wzgórek. Zaraz może użyję jakiegoś narzędzia, żeby wam go pokazać. O, tutaj mamy taki wzgóreczek, który wychodzi z tej bulwy i stąd właśnie ta roślina wypuszcza nowe listki. Tak, tak to wygląda. No, pokażę wam jeszcze całą tutaj roślinkę dookoła. Naprawdę jest, powiem wam, że ogromna. Ogromny ten system korzeniowy jest. Jestem naprawdę pod wrażeniem, jak ona tu jeszcze rosła. No dobra. A użyjemy tej doniczki, której, e, którą wcześniej, w której wcześniej rosła ta kolokazja Thailand Giant. Oczywiście, oczywiście damy ziemi, tak jak mówiłem, perlitem, ziemia uniwersalna. Trochę to przesunę. O, jak widzicie, ładujemy tutaj uniwersalną ziemię z perlitem. Wsadzamy roślinkę. No i teraz będzie miała większą doniczkę, też będzie miała łatwiej rosnąć. Też w większej doniczce więcej miejsca, więcej możliwości do wzrostu. No i jeszcze może dodam, że Zamiokulkas to jest właśnie jedna z roślin tak nielicznych, które nie potrzebują rosnąć w pełnym słońcu. Ta roślina może sobie rosnąć w półcieniu, więc może w takim rozproszonym świetle, więc może być nawet jakiś kawałek od okna i w ogóle jej to nie przeszkadza. Ładnie sobie przyrasta. Tak jak wszystkie rośliny zimą podlewamy trochę oszczędniej, żeby nie przelać. No, no i to tyle. Jak widzicie, roślinka już ładnie przesadzona, gotowa, żeby wrócić na parapet. No, no i tyle z mojej strony. Także jak będziecie mieli kupioną taką roślinkę gdzieś z marketu, starajcie się od razu przesadzić, bo wiadomo, te podłoża, w których są sprzedawane rośliny, są to podłoża produkcyjne. No i trzeba jednak tej roślinie dać więcej tej ziemi i większy obszar do rośnięcia. Jak widzieliście tutaj, bryła korzeniowa praktycznie zagospodarowała całą doniczkę. Także było bardzo ciasno. Teraz będzie miała dużo przyjemniej rosnąć. I to tyle z mojej strony. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.